Zobaczymy, w jakich energiach ty, w jakich jest mężczyzna. I zobaczymy, co mężczyzna planuje w kierunku ciebie, czego on oczekuje od waszego związku, czy on chce iść dalej, czy on tylko takie początki, coś tam, czy on planuje taki poważny związek. Zobaczymy, w jakich ty jesteś energiach. Mm, w miłości. Powiem, że czuję się bardzo komfortowo, że powoli, oj, tutaj ja powiem tak, coś ty możesz rozwijać, iść w dal, dalej, to może być i nowy biznes, pieniądze, ty po prostu od, taka jesteś um, na początku czegoś, gdzie ty coś już zaczynasz robić, tak? I tobie to podoba się, powiem, że bo ty jesteś komfortowej w takiej sytuacji, jakieś sytuacje, uczucia masz takie komfortowe, tak? I ty idziesz do swojego celu, gdzie coś będzie spełnione. Też myślisz o mężczyźnie, mężczyzna chłodny, ale sam po sobie może manipulować, że nie pokazywać swoje uczucia. Mężczyzna tak naprawdę jest powolny i czas bardzo mądry. I powiem, ty o nim myślisz też. Może być tak, że w głowie nie tylko tam praca, to może być związane z pracą, może być skierowana taka energia w jego kierunek, mężczyzny. I ty wiesz, że mężczyzna coś czuje do ciebie, tak? I z jednej strony ty do niego też czujesz, ty chcesz spotkać się, ty chcesz coś, czegoś nowego, ty czujesz, że, że to fajny taki szans na to, żeby być tym mężczyzną. Ale mężczyzna chłodny i czasami może manipulować. A dlaczego ty manipulujesz? A no-ka, a pokaż, dlaczego ty manipulujesz? Mhm. Mężczyzna może być tu zazdrosny i on, powiem tak, że stara się też cię poznać lepiej, bo on z jednej strony nie zna cię, ty trochę możesz od niego zamykać się, ty nie mówisz jemu prawdy, on może o tobie nic nie wiedzieć i on manipuluje dlatego, żeby zawsze być obok, zawsze cię kontrolować, zawsze tak jakby, a, żeby nie było końca, żeby nie było tak, że on tutaj przyszedł i ty mu odmówiłaś, nie? Stara się gdzieś tam troszeczkę manipulować, z mądrością bardzo podchodzi do tego. Powoli. Mhm. No to mężczyzna, ja powiem tak, um, no taki manipulant powiem, że hmm. Taki manipulant, ale to ty czujesz, ty czujesz, że on czasami może manipulować, tak jakby ty jego już znasz i wiesz, że on to może to zrobić. Dobrze, a w jakich on energiach? A nuka, czy tak naprawdę, tak jak ty myślisz, to możliwe, nie? W jakich on energiach? Oj, co to z nim?
On nie pokazuje tobie to, że on bardzo martwi się o to, że on czuje do ciebie coś, ale on nie mówi tobie o swoich uczuciach. Mm-mm. Ja mówię, że on nie może zdecydować się, co robić. Co robić, czy e, pokazać swoje uczucia, zacząć coś robić w swój kierunek, e, bo ty dla niego jesteś bardzo taką kobietą, którą on by chciałby kochać. Ty jesteś bardzo taka delikatna, wrażliwa, czula, taka, że ty umiesz kochać i że ty, mm, że no, czemuś on myśli, że ty taka jesteś <laughs> manipulantka z jego strony, ale on tak patrzy na tą sytuację, to on też może pozwolić sobie pomanipulować. Jeśli, powiem tak, tutaj wygląda tak, jeśli to dojdzie do tego, że będzie związek z nim, on tak sobie myśli, no to niech ona manipuluje. Nie ma problemu, my z nią jest komfortno, ja z nią szczęśliwy. I jeśli ona chce tam trochę porządzić, no to niech rządzi, aby tylko było to, że ja był z nią. No ciekawe, ja powiem tak, ja nie mogę powiedzieć, że on tutaj tak manipuluje, on czemuś myśli tak, że ty nim manipulujesz, a on tobą. <laughs> Taka, no, częstkowo gdzieś i z twojej strony manipulacja, i z jego strony manipulacja. Może to nie taka manipulacja, a także ostrożność, bo czasami ta ostrożność, ty stara się tego czegoś nie powiedzieć, on tak samo i dlatego tak sytuacja jest. Dobrze, no to wtedy zobaczymy, jakie on ma plany, cele, co on planuje, czy on, no widzę po kartach, że chce z jednej strony z tobą związek, ale dobrze, niech on pokaże tobie. Pomyśl o mężczyźnie, zobaczymy, jakie ty plany masz. No, te same karty. Te same karty, że on planuje związek. Tu tak konkretnie. Oj, zaraz zobaczymy, co dalej, bo coś nie mogę zrozumieć. Wygląda to, że mężczyzna mógł odejść, a teraz wraca tak jakby, bo chce się jemu kochać, chce się ciebie nosić na rękach. Hmm. On pokazuje, że, że ja chcę kochać, ja chcę miłości, ja chcę spotkania i ja ją czuję. No, no, no to mężczyzna, ja powiem tak, pokazuje, że może między wami tutaj też jest odległość, też może to być, ale on mówi, że ja czuję z nią, jak mi jest komfortowo, chociaż mężczyzna jeszcze trochę z tobą tak jakby pokazuje charakter. Co to znaczy? Może to, że obok ciebie mężczyzna? A, on nie pokazuje tobie, że on chce związku stabilnego, to tajemnica.
On powoli do ciebie idzie. Powiem tak, tutaj mężczyzna nastawiony bardzo poważnie, bardzo. On e, pokazuje się mężczyzną, który tak jakby idzie mm, na polekkości, tylko tak, e, żeby przyjść i pójść, ale ty go bardzo ciągniesz, bardzo. On mówi, że mm, on z tobą czuje się jako nie mężczyzna, nie mężczyzna, a e, taki nastolatek, chłopaczek, który e, czasami e, wygłupić się chce się, taki czuje się komfortowo sam ze sobą i on czuje się jak dziecko. <laughs> Naprawdę. I, a sam po sobie jest mężczyzna, ale w środku taki, że chce się, od, przy tobie czuje się młody, można tak powiedzieć. Chce się jakoś zacząć coś na nowo, takie uczucia nowe ma. Chce jakiegoś szansy z tobą. No to mężczyzna nie mówię, naprawdę, to tajemnica jest na to, że on powoli e, będzie starać się pokazać swoje to, że ty dla niego jesteś taka naj, naj, najlepsza. Naprawdę, bardzo przyciągasz ty jego. On um, widzi w tobie to, że ty jesteś bardzo dobra jako człowiek, tak? Wrażliwa, delikatniutka taka. E, Ty jesteś mądra i ty jesteś kobieta dla związku. Dla związku on pokazuje, że ja nie mogę jej tego powiedzieć. On boi się mm, może tak, żeby ty nie odwróciła się od niego. A czemu ty boisz się tego powiedzieć? O, zapytamy, może tak, ja nie mogę powiedzieć, że on tutaj boi się. Nie, on po prostu, u niego taki plan działać powoli, żeby ty tego nie zauważyłaś, że on chce, żeby ty byłaś jego. A czemu ty tak powoli chcesz działać? Czemu? A, żeby nie było końca. Żeby nie było końca i żeby on nie był zły. No tak, no tak. I znowu to wszystko powtórzy się. Ja powiem tak, i znowu to będzie jego karma. <laughs> On mówi, że to moja karma. Mówi, że a ja, a ja chcę... A czego ty chcesz? U niego cała taka iluzja, że on przyjedzie, że on chce kochać, on marzy o tym, a on nie chce bólu, a on myśli, że jak on zacznie naciskać, no to ty od niego możesz odwrócić się, pokazać swój charakter, że nie, ja nie chcę. No to mężczyzna taki um, ma plan po prostu i po nim idzie. Ale marzę, marzę o tym, żeby być razem. Dobra, no to pokaż e, może tak, co ty czujesz do tej kobiety, jeśli ty tak zainteresowana, co ty czujesz do tej kobiety? Oj, on, ty bardzo jego przyciągasz e, wyglądem, ty jesteś bardzo piękna, ty pewna w sobie kobieta, ty przyciągasz, ty podoba się, możesz podobać się wszystkim mężczyznom, <laughs> można tak powiedzieć, tak? Że ty na tyle jesteś taka kobieta, na którą zwracają uwagę mężczyzny. Jesteś bardzo mądra, jesteś bardzo mądra, ale ty taka jesteś wybuchowa, że jeśli coś nie tak, Uch, ty od razu postawisz kropkę. On czemuś w tobie czuje taką duszę, tak jakby on miał przyjaciela przy sobie, e, takiego najlepszego, że ty dla niego jest tak jak to, on cię zna długo. Znowu, że on czuje się taki e, szczęśliwy, taki pozytywno ty na niego wpływasz. On, on po prostu czuje się, że, że on... <laughs> No tu mężczyzna, ja powiem tak, on coś od ciebie może ukrywać. Tak jakby będzie chciał pomóc, a tak naprawdę nie do końca on to pomoże. On tak jakby będzie, pró- może tak próbować, on będzie pokazać, że jakoby on pomaga, ale tak naprawdę on niczym nie pomoże. Bardzo seksualne ma przyciągania do ciebie i on o to nie mówi. Ty jesteś bardzo piękna dla niego i idealna kobieta, ale ty z charakterem. Ta, ty z charakterem i on tak stara się ostrożnie. Ja powiem tak, on z jednej strony nie wie do końca, z jednej strony on rozumie, że ty dla niego jako taka kobieta, z którą można pobudować coś, ale rozumie, że z tobą trzeba zacząć wszystko na nowo, żeby być szczęśliwym, żeby wszystko na nowo było, ale ty jesteś taka, że on nie jest w tobie pewny w planie tego, że ty możesz wszystko zrujnować z dnia na dzień. Z tobą trzeba być bardzo ostrożnym i to, że z tobą nie przejdzie taki numer, jeśli on będzie nieszczery z tobą, podły, że jakaś sytuacja, to od razu postawisz kropkę z tym wszystkim. Ten, i on rozumie, że jak nie będzie on, to będzie ktoś inny, nie? Że mm, ty jesteś na tyle mądra, piękna i niezależna też kobieta, że e, za ciebie trzeba walczyć. A ty jesteś taka charakterna, że ty dasz radę każdemu. No, mało uczucia powiem, że, ale nie chcę tobie pokazywać, bo on czemuś myśli, że ty odejdziesz od niego. Dlatego on po prostu boi się ryzykować e, takiego, że on powie, a ty tu nagle, nie wiem, <laughs> nosa do góry pokażesz, nie? No, że jakoby możesz poczuć władzę nad nim, tak? I on po prostu powie, że o, jak to tak? Ona poczuła i no i odeszła. No to idealna kobieta dla niego, powiem, że nie. Idealna. I finansowo niezależna, bizneswoman możesz być. I ty jesteś taka, mm, wszystko sama możesz pozałatwiać. Dbasz o siebie bardzo.
No mężczyzna, ja mówię, że powoli będzie iść tutaj. To nie idzie taki mężczyzna, że od razu konkretnie tobie powie, że już jutro dla mnie bądź, bądź mój. Nie, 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 z tobą trzeba ostrożnie, bo ty jak coś nie tak, tobie nie podpasuje, ty od razu zrezygnujesz z tego mężczyzny. Dlatego on powoli będzie nie pokazywać swoich emocji, miłości, dlatego że on myśli, że z tobą tak nie trzeba. <laughs> No, mądry mężczyzna z jednej strony.